Bartek, można powiedzieć, że uratowałeś honor Polaków. Ciężko się wychodzi po takiej serii przegranych Polaków.
Mm, Szczerze mówiąc, wychodząc do swojej walki, nie myślę o walkach y, poprzednich, tak? To jest, y, każda walka to jest inna historia. E, Starałem się specjalnie nie, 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 nie patrzeć, nie oglądać walk y, kolegów. Wiem, że tam poprzegrywali niestety, ale, ale no, mówię, no idąc do swojej walki nie, nie myślę o tym.
A jak oceniasz swoją walkę?
No nie wiem, teraz na gorąco ciężko mi ocenić. Cieszę się, że wygrałem. Zrobiłem, zrobiłem to, co, to, co miałem zrobić. Y, Szkoda, że nie udało się skończyć walki yy, prze, przed czasem, że zostawiłem ją yy, yy, do decyzji sędziom, ale, ale cieszę się z wygranej.
Walki nie udało się skończyć przed czasem, ale chyba nie miałeś poczucia w, w jej trakcie, że no, chociaż przez minutę nie masz kontroli.
Nie no, wydaje mi się, że od samego początku do samego końca kontrolowałem przebieg walki.
Czy obalenia to była droga do zwycięstwa? Czy to był game plan na tę walkę?
Yy, Wiedziałem, wiedziałem, że przeciwnik będzie dążył do tego, żeby, żeby sklejać, yy, żeby być blisko, więc, więc yy, plan był taki, że jeśli będzie kleił, to tak odwracać walkę, żebym albo to ja był od środka pola, albo, albo, albo żebym to ja był z góry.
Bartek, bardzo cię wspierała publiczność tutaj. Czułeś to? To był jakiś dodatkowy kop w pewnej chwili, czy byłeś totalnie wyłączony?
Znaczy, nie no, było słychać zarówno jak wychodziłem, jak i w czasie walki, yy, że było głośno. Jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy tutaj przybyli i wspierali mnie yy, w czasie walki. Naprawdę bar- bardzo fajny. Pierwszy raz chyba czułem tak mocno doping kibiców.
A było coś, czym cię zaskoczył rywal w ogóle?
Tak, że próbował w tym samym momencie zrobić tą samą akcję co ja, uderzyć łokciem, ale, ale zaskoczył mnie tak, że wylądował na plecach, więc...
A powiedz, jaki plan po tym, po tej walce, po tym pojedynku? Zwyciężyłeś na U F C, no wielka rzecz.
No jaki plan, to się jeszcze, to się jeszcze okaże. Na razie jestem bardzo zadowolony, że udało się wygrać tą walkę, no i mam nadzieję, że jest to początek mojej przygody z U F C, która będzie trwała.
A wracając do początku wywiadu, y, no Polacy przegrywają na tych, e, na tej imprezie, dużo porażek. Pewnie też dla niektórych kibiców niespodziewanych. Ciebie która najbardziej zaskoczyła?
Tak jak mówię, nie, nie oglądałem tych, tych walk, więc ciężko, ciężko mi się w tej chwili yy, odnieść. Mamy w szatni telewizor, było widać te wszystkie walki, ale ja specjalnie odwracałem się tak, żeby tego nie oglądać, żeby nie, nie zaprzątać sobie tym głowy, bo chciałem się skoncentrować na mojej walce, więc ciężko, ciężko naprawdę mi się w tej chwili odnieść yy, do, do przebiegu tych walk.
Ale to dla ciebie taka większa nobilitacja była, czy, czy raczej odwrotnie?
Mm, Tak jak mówię, no nie, kompletnie jakby się wyłączyłem i starałem się, starałem się o tym nie myśleć. E, żałuję oczywiście, że, e, bo to akurat e, te wszystkie, ci wszyscy Polacy, którzy e, bili się dzisiaj na tej gali, to są moi znajomi, osoby, które e, dosyć dobrze znam, które lubię, więc e, żałuję oczywiście, że przegrali, ale, ale tak jak mówię, no ja się, ja e, mam taką cechę, że, że potrafię się wyłączyć, skoncentrować przed walką tylko na sobie i mówię, nawet nie, nie, nawet nie wiem, wiem, że przegrali, ale nawet nie wiem, czy, czy to były decyzje, czy to były przegrane przed czasem. Nie, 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 nie umiem nic powiedzieć na temat tej walki.
Plan.
Co sprawiło, że y, zacząłeś się rozkręcać z łokciami dopiero w drugiej rundzie?
Przeciwnik. No pracowałem tak jak przeciwnik, tak jak przeciwnik yy, pozwolił.
Ale co?
No tutaj na początku walki miał, miał jeszcze sporo siły, dobrze, dobrze wstawał, wydaje mi się. Yy, też yy, tutaj było założenie, że jeśli będzie wstawał, żeby dać mu wstać i wywracać ponownie, żeby nie siłować się z nim za wszelką cenę, nie próbować go utrzymać w parterze. I myślę, że to dało efekt, bo tak jak było widać w drugiej rundzie już nie był taki, taki skoczny.
Czuję, że jako jedyny zwycięzca tego wieczoru wśród polskich zawodników, póki co przynajmniej, e, tak żartobliwie trochę uratowałeś przyrost naturalny tego wieczoru, bo wiesz, jak po galach często mężczyźni reagują, jak po meczach i tak dalej. R- radośnie. No tego nie było, ale za twoją sprawą wreszcie.
Nie wiem, jak mężczyźni reagują, bo nie mam takiego doświadczenia.
I bardzo dobrze.
Nie no, nie. Yy, nie no, nie wiem, no cieszę się, cieszę, cieszę się, że udało mi się, mi się wygrać, no tak jak powiedziałem.
Przetłumaczę to dla szwedzkiego kolegi.
Yes, Bartosz, um, translating for him. Uh, you weren't the original opponent for McClellan. You know, you stepped in to replace Krzysztof Jotko. How good does it feel to be able to show that you actually do belong here, despite not getting the original call?
Mhm, e, zastąpiłeś Krzysztofa Jotko. Jak właśnie czujesz się z tym e, faktem i czy czujesz się, e, że pasujesz po prostu do, do gali U F C?
No myślę, że wygrywając tą walkę pokazałem, że, że pasuje. Krzysiek siedział w drugim rzędzie i wspierał, wspierał mnie w tej walce. Też z Krzyśkiem się znamy od jakiegoś czasu. Tak jak mówię, no, ciężko mi się cieszyć, że doznał kontuzji, tak? No, bo, ale, ale było to jakieś tam szczęście w nieszczęściu, że, że mogłem się znaleźć na tej karcie dzięki, dzięki temu, że on doznał kontuzji, ale tak jak powiedziałem, znamy się, lubimy się i Krzysiek tutaj na tej gali był i wspierał mnie i widziałem, że też cieszył się z mojej wygranej.
Bartek, powrót do półśredniej po tej walce?
Zobaczymy, to nie tylko, nie tylko ode mnie zależy.
Can we get the can we get the translation first?
Ja przetłumaczę, że so he said uh, basically that it was a bad luck for Krzysztof, uh, uh, good luck, uh, luck for him.
Can we get the translation first?
However, Krzysztof was uh, uh, sitting very close to the cage. He was supporting him. He know Krzysztof very well. He's not happy with uh, Krzysztof uh, didn't get this fight. However, winning this uh, with uh, such a win like that, he showed uh, he he showed he proved that he belongs here.
Wróćmy do tego pytania o kategorię wagową. E, Średnia czy półśrednia?
E, tak jak mówiłem przed walką, to nie tylko ode mnie zależy. Udało się tą walkę teraz wygrać. Zobaczymy też, e, jakie tam będą dalej, dalej decyzje, e, że tak powiem, od, odgórne.
To ja chciałem się zapytać o e, twój styl, bo ty mówiłeś, że zrobiłeś plan jakby swój zaplanowany, to co miałeś przed walką, to się wszystko udało? Już robimy miejsce. E, czy to jest tak, że te obalenia i te łokcie, bo tak pamiętam kilka twoich walk jeszcze z polskich, mniejszych gal, jak nie wiem, zdobywałeś tytuł P L M M A, e, to jest, można powiedzieć, taki, taki styl Bartosza Fabińskiego, przewracasz człowieka i łokciami, tak jak dzisiaj tłukłeś McClellana?
Nie wiem, no to, trochę, to, trochę może tak, no, robię to, w czym czuję się, czuję się mocny. Jeśli przeciwnik mi pozwala wykorzystywać moje mocne strony, to staram się, staram się wykorzystać. Yy, tutaj nie bardzo było miejsca na walkę, na walkę w stójce, bo też, też yy, przeciwnik próbował się sklejać, jak tylko, jak tylko jakieś akcje szły, a ja nie ukrywam, mi to też pasowało. Yy, no i też starałem się iść do przodu cały czas.
Jaka jest y, różnica między walką w galach takich mniejszych w Polsce, przed mniejszą publicznością, dla mniejszych organizacji, a, a dla U F C?
Przede wszystkim finansowe. Nie no, jest, yy, jest yy, nie wiem, w czasie samej walki jakby tego się, ja, ja przynajmniej nie czuję tego w ogóle, bo w czasie walki yy, jest przeciwnik i jest narożnik, to jest wszystko. Yy, dzisiaj było po prostu dla mnie trochę głośniej i trochę ciężej było usłyszeć narożnik w czasie samej walki. A tak, no to nie wiem, no ja, ja bardzo lubię tą otoczkę całą yy, walki, lubię, lubię jak jest, yy, jak wychodzę do walki i robi się głośno, nie gdzie będzie głośniej, jak nie na U F C.
Teraz co, odpoczynek?
No ze dwa dni odpoczynku i powrót do, do treningów, tak, żeby, żeby nie wyjść, żeby ja w momencie jak dostanę szansę następnej walki, żeby, żeby nie zawieść.
Dobra, dziękujemy bardzo i gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, Bartek.